Nie cierpię takich meczy. E, o nic. Może ten mecz podobał się kibicom, bo wynik mógł być, nie wiem, pięć pięć, cztery cztery, pięć cztery dla jednej czy dla drugiej drużyny, nie mam pojęcia. Natomiast no, ja osobiście nie, nie, nie przepadam za takimi spotkaniami. Chcieliśmy zakończyć tą rundę jakimś przyjemniejszym akcentem. Szczególnie chodziło nam o głowie gdzieś zwycięstwo na koniec, bo tych wygranych rzeczywiście mamy w tej rundzie jak na lekarstwo. Nie udało się, ale cóż, no, tak jak powiedziałem, ten, ten mecz był naprawdę lekko zwariowany, bym powiedział. Dużo sytuacji z jednej i z drugiej strony, dużo miejsca. Skończyło się jeden jeden. Cóż, nie ukrywam, że od jakiegoś czasu myślimy o, o nowym sezonie i, i chyba na tym trzeba się skupić. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Marcin Kaczmarek, trener Wisły.
Przede wszystkim bardzo dziękuję Kaziowi za to spotkanie, bo to zawsze przyjemnie. Natomiast ja zgadzam się w stu procentach. Mecz niewykorzystanych sytuacji z dwóch stron. W pierwszej połowie G K S miał szybciej lepsze sytuacje, później my. Myślę, że po przerwie tych, tych sytuacji dogodni, dogodnych Wisła stworzyła więcej, ale to jakby nie zmienia oblicza tego spotkania. Taki trochę wakacyjny ten mecz był i, i zgadzam się, mnóstwo błędów z dwóch stron w, w grze defensywnej. Tak, brak takiej organizacji yy, gry, takiej powiedziałbym porządnej bardzo, jak, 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 jak na poziom pierwszoligowy. Natomiast no, jeżeli się stwarza tyle sytuacji, to też świadczy o, o braku yy, no, momentami jakości po prostu, bo, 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 bo tak to wygląda. No, jeżeli w dzisiejszym meczu było, tak jak trener powiedział, nie wiem, z dwanaście sytuacji bramkowych z dwóch stron, być może, to, to jest, to jest bardzo dużo, to, to ta korelacja sytuacji do skuteczności bardzo niska. Szkoda, ale jakby to nie zmienia mm, obrazu. Yy, mogę oceniać moj, moją drużynę. Chciałem podziękować wszystkim, również Państwu za, za ten rok yy, współpracy i yy, pogratulować piłkarzom, bo uważam, że zrobiliśmy bardzo dobry wynik yy, jak na Beniaminka. No ja muszę powiedzieć, że jestem dumny z tych, z tych chłopaków, w ogóle z tego, co się przez ten ostatni rok w Płocku mm, działo. Teraz przed nami nowe wyzwania. Mam nadzieję, że już w zasadzie od dzisiaj myślimy o tym, co, co dalej, bo, bo problemów, kłopotów jak zwykle yy, jest sporo. Nie mam tutaj na myśli jakichś dużych, no ale takich kłopotów wiedzą Państwo, no, co, co mam na myśli. No, cały czas musimy Dopinać sprawy organizacyjne, to jest jakby podstawowa, podstawowa sprawa i myślimy już o przyszłości, żeby w Płocku ta, ta piłka była na jak najwyższym poziomie. Natomiast dzisiaj jeszcze raz gratuluję i dziękuję również zarządowi, jak już się tak rozgadałem, wszystkim ludziom, którzy e, robią bardzo wiele, żeby Wisła Płock e, robiła postęp i, i progres. I nie ukrywam, że liczymy na więcej, e, ale póki co na dziś gratulacje dla, dla wszystkich ludzi, którzy e, spowodowali, że przez te dwa lata e, Wisła Płock jest w tym punkcie, w którym jest. Dziękuję.
Codziennie nowe informacje ze świata futbolu, artykuły publicystyczne, galerie zdjęć, a także internetowy sklep z pamiątkami piłkarskimi. Futbol to nasza pasja. w w w kropka love football kropka p l.